Wojsko generalnie rzecz biorąc nie kojarzy się z niczym dobrym, bo jak wojsko, to wojna. A jak wojna, to masowy pobór, zniszczenie, śmierć, głód i cierpienie. Jednak paradoksalnie w dużej mierze to właśnie armii zawdzięczamy technologiczny rozwój. Ogromne pieniądze pompowane w przemysł zbrojeniowy i najróżniejsze programy rządowe sprawiają, że na potrzeby wojska powstaje cała masa mniej lub bardziej praktycznych wynalazków. Część z nich znajduje później zastosowanie w życiu codziennym, więc dziś spróbuję wam udowodnić, że wojsko to nie tylko wojna. To także mrożona pizza i Pokémon Go w pewnym sensie. Kuchenka mikrofalowa. Absolutnie podstawowy element wyposażenia każdej współczesnej kuchni. Wymienianie praktycznych zastosowań mikrofalówki nie ma większego sensu, więc od razu przejdźmy do genezy jej powstania. Wszystko zaczęło się w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, kiedy niejaki Percy Spencer testował nowy radar, którego częścią był magnetron. Z jakiegoś nieznanego jeszcze wówczas powodu znajdujący się w kieszeni Spencera batonik błyskawicznie się rozpuścił. Naukowiec szybko połączył fakty i zorientował się, że mikrofale mogą oddziaływać na jedzenie i przekazywać ciepło. Dzięki odkryciu Spencera zaledwie dwa lata później powstała pierwsza kuchenka mikrofalowa. Czy może raczej kuchnia, bo model Radarange był gigantyczny i ważył ponad trzysta kilogramów. Początkowo z powodu ogromnych rozmiarów i wysokiej ceny kuchenki mikrofalowe nie były wykorzystywane w zwykłych domach, ale pod koniec lat sześćdziesiątych cały mechanizm udało się zminiaturyzować mniej więcej do postaci, którą znamy dzisiaj. Trudno dziś wyobrazić sobie podróżowanie po kraju albo nawet zwiedzanie jakiegoś turystycznego miasta bez nawigacji. Nie musimy znać nazw konkretnych ulic, nie musimy planować trasy ani nosić ze sobą gigantycznej rozkładanej mapy, która i tak stosunkowo szybko stanie się nieaktualna. Wystarczy telefon albo do bardziej profesjonalnych zastosowań stosowne, dedykowane urządzenie. Ta niesamowicie ułatwiająca życie technologia także narodziła się w wojsku. Pierwszy system, który możemy nazwać protoplastą współczesnego G P S-u, został uruchomiony już w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym i był wykorzystywany przez marynarkę wojenną Stanów Zjednoczonych. Był jednak niedoskonały i działał bardzo powoli. Począwszy od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego amerykański Departament Obrony zaczął wysyłać na orbitę kolejne satelity i stworzył bardzo precyzyjną strukturę, która do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego była zarezerwowana wyłącznie dla wojska. Pełna funkcjonalność G P S-u została udostępniona cywilom dopiero dwadzieścia dwa lata temu, czyli w roku dwutysięcznym. A bez G P S-u nie byłoby Pokémon Go, o którym mówiłem na początku.
Walkie-talkie, czy mówiąc bardziej profesjonalnie, radiotelefon do dwukierunkowej łączności w technologii naciśnij i mów. Tego typu krótkofalówki są wykorzystywane przez firmy ochroniarskie, służby, ratowników górskich, kierowców, organizatorów imprez masowych, w dużych zakładach produkcyjnych, czy nawet przez dzieci, dla których jest to fajna zabawka. Ale wszystko zaczęło się od problemów komunikacyjnych w amerykańskim wojsku. Podczas drugiej wojny światowej armia zgłosiła zapotrzebowanie na mobilne urządzenie, które zapewni łączność na dość dużą odległość. Odpowiedzią była propozycja przygotowana przez pracującego dla Motoroli Henryka Magnuskiego. Radiotelefon S C R pięćset trzydzieści sześć. Zastąpiony później przez kolejne dzieło Magnuskiego, czyli S C R trzysta. O genezie walkie-talkie oraz innych polskich wynalazkach opowiadałem ostatnio w materiale zatytułowanym oryginalnie Największe polskie wynalazki. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam. Od razu wyraźnie zaznaczę, wojsko nie wymyśliło zegarków naręcznych, ale sprawiło, że urządzenie to stało się obowiązującym standardem także wśród mężczyzn. Wcześniej zegarki naręczne były traktowane jako forma damskiej biżuterii. Mężczyźni nosili zegarki kieszonkowe, czyli tak zwane cebule. Wszystko zmieniła pierwsza wojna światowa, która rzuciła setki tysięcy żołnierzy w bardzo trudne warunki. Woda, ogromny chaos, konieczność częstego zmieniania pozycji, sprawnego reagowania na poczynania wroga – to wszystko sprawiło, że klasyczne zegarki kieszonkowe stały się bezużyteczne. Ulegały zniszczeniu, gubiły się i były zwyczajnie niepraktyczne, bo za każdym razem trzeba je było wyciągać z odpowiedniej kieszeni. Wtedy okazało się, że zdecydowanie lepiej sprawdzają się zegarki naręczne, tylko w przeciwieństwie do modeli przeznaczonych dla kobiet, te wojskowe posiadały proste, skórzane bransolety i były możliwie odporne. Rozwiązanie zyskało tak dużą popularność i okazało się tak praktyczne, że po zakończeniu wojny pozostało w powszechnym użytku. Internet to coś zdecydowanie więcej niż przydatny, praktyczny gadżet. Stał się niemalże alternatywną rzeczywistością, w której pracujemy, spędzamy czas ze znajomymi, oglądamy filmy, robimy zakupy, słuchamy muzyki, szukamy informacji, przechowujemy pliki. Zastosowań internetu jest ogrom i wciąż pojawiają się kolejne. Ale jego początki nie były aż tak spektakularne. Protoplasta internetu, czyli powstała z inicjatywy Departamentu Obrony Stanów Zjednoczonych sieć ARPANET, została uruchomiona w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym. Po tym jak Rosjanie umieścili na orbicie pierwszego Sputnika, Amerykanie doszli do wniosku, że potrzebują zupełnie nowego, zdecentralizowanego systemu łączności. Właśnie tym była sieć ARPANET. Znaczącym krokiem naprzód było opracowanie dwóch kluczowych dla funkcjonowania przyszłego, ogólnoświatowego internetu elementów. Transmission Control Protocol, czyli w skrócie T C P, oraz Internet Protocol, czyli I P. Mniej więcej w tym samym czasie sieć została udostępniona także uczelniom wyższym. A dalej to już poszło. Do projektu dołączały kolejne placówki, później narodziła się idea stron W W W i tak powstał internet, jaki znamy dzisiaj. Jeep, czyli słynna marka samochodów terenowych, albo dla niektórych nawet ogólne określenie pojazdów, które radzą sobie w trudnych warunkach. W czerwcu roku tysiąc dziewięćset czterdziestego amerykańska armia ogłosiła zapotrzebowanie na lekki pojazd rozpoznawczy, a przetarg wygrała firma Willys Overland. Po serii niezbędnych modyfikacji do produkcji wprowadzono model o nazwie Willys M B. Firma wyprodukowała na potrzeby armii przeszło trzysta sześćdziesiąt osiem tysięcy takich samochodów. Żołnierze szybko zaczęli nazywać Willysa po swojemu, czyli właśnie Jeepem. Prawdopodobnie był to skrót od określenia General Purpose, czyli samochód ogólnego przeznaczenia. Willys stał się pojazdem absolutnie kultowym, niemalże motoryzacyjnym symbolem drugiej wojny światowej. Świadoma tego firma szybko zastrzegła nazwę Jeep i po zakończeniu wojny wprowadziła do sprzedaży bazujący na wojskowym Willysie komercyjny model C J. Tak narodziła się legendarna i posiadająca dziś miliony fanów na całym świecie marka, która z czasem oczywiście mocno się ucywilizowała. Pierwsze gumowe opony pojawiły się w połowie dziewiętnastego wieku. Były wytwarzane z naturalnego kauczuku, co nie stanowiło wielkiego problemu, ponieważ wydawało się, że jego zasoby są całkiem spore. Syntetyczna guma została wynaleziona dopiero w roku tysiąc dziewięćset dziewiątym w Niemczech. Była jednak zbyt droga w produkcji, by opłacało się zrezygnować z naturalnego kauczuku. Przełom nastąpił w Stanach Zjednoczonych, kiedy w trakcie drugiej wojny światowej kraj ten został niemalże całkowicie odcięty od dostaw kauczuku. Armia pilnie potrzebowała gumy w ilościach hurtowych i dlatego zorganizowano specjalny program, który miał pomóc w szybkim opracowaniu odpowiedniej technologii jej wytwarzania. Na szczęście się udało i w ciągu zaledwie czterech lat produkcja syntetycznej gumy została zwiększona z dwustu trzydziestu jeden ton miesięcznie do siedemdziesięciu tysięcy ton miesięcznie. A po zakończeniu wojny oczywiście nie wyrzucono tej nowej gałęzi przemysłu do kosza, tylko zaadaptowano ją na rynek cywilny. Drony od dobrych kilku lat nie są już żadnym specjalistycznym, koszmarnie drogim sprzętem dla pasjonatów. Ludzie zabierają nieduże, cywilne modele, na przykład od D J I na wakacje, robią sobie zdjęcia, nagrywają filmiki, latają dla czystej przyjemności albo nawet organizują wyścigi. Zanim jednak ludzkość zauważyła, że dron może być fajną zabawką albo praktycznym narzędziem dla filmowca, traktowała U A V wyłącznie jako nowoczesną broń. I oczywiście wciąż traktuje, bo drony odgrywają na współczesnym polu bitwy bardzo istotną rolę. Nad zdalnie sterowanymi za pomocą radia samolotami inżynierowie pracowali już w okresie Pierwszej wojny światowej. Dostępna wówczas technologia posiadała jednak zbyt duże ograniczenia, by osiągnąć spektakularne efekty. Ale to właśnie zbudowany w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku samolot Hewitt Sperry jest uważany za protoplastę pocisku manewrującego i chyba możemy go nazwać także bardzo wczesnym prototypem drona. Od tego czasu wojsko systematycznie pracowało nad rozwojem zdalnie sterowanych pojazdów i pocisków. Na początku lat sześćdziesiątych dowództwo Stanów Zjednoczonych zrozumiało także, że drony świetnie sprawdzą się w roli bezzałogowych samolotów szpiegowskich. Opracowane wówczas maszyny zostały wykorzystane podczas wojny w Wietnamie. Bardzo istotną rolę odegrały także na Bliskim Wschodzie i od tego czasu ich znaczenie systematycznie rosło. Aż w końcu technologia stojąca za dronami stała się na tyle tania i powszechnie dostępna, że pojawiły się pierwsze modele cywilne. Teflon, który dziś kojarzymy przede wszystkim z patelniami, został wynaleziony w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym. Jego właściwości, czyli odporność na bardzo wysokie temperatury, obojętność na hydrolizę i parę wodną, wytrzymałość na promieniowanie U V, nietoksyczność i bardzo powolne starzenie, sprawiły, że znalazł zastosowanie w wojsku. I przez blisko dwadzieścia lat większość cywilów w ogóle nie zdawała sobie sprawy z istnienia takiego materiału. Dopiero w drugiej połowie lat pięćdziesiątych francuski inżynier Marc Gregoire zauważył, że teflon świetnie sprawdza się w kuchni, ponieważ do jego powierzchni nic nie przywiera. Odkrycie było tak przełomowe, że Gregoire założył firmę i rozpoczął masową produkcję patelni pokrytych teflonem. siedemdziesiąt lat później wciąż korzystamy z tego pomysłu. Pojedynczą bitwę można wygrać męstwem żołnierzy, ich odwagą i determinacją. Ale jeśli chodzi o długotrwałe wojny, ogromną rolę odgrywa logistyka. Dowództwo musi zapewnić dostawy broni, amunicji, paliwa oraz wszystkiego, co niezbędne do życia na linii frontu. W tym oczywiście jedzenia. Transportowanie ogromnych ilości świeżego pożywienia, takiego jak mięso, warzywa czy chleb, nie ma większego sensu, ponieważ takie rzeczy bardzo szybko się psują. To zawsze był dla wojska ogromny problem, a jego rozwiązaniem okazały się być między innymi konserwy. Na początku dziewiętnastego wieku francuska i brytyjska marynarka wojenna zaczęła szeroko zakrojone testy żywności pakowanej w blaszane puszki i okazało się, że to naprawdę działa. Co prawda technologię trzeba było jeszcze udoskonalić, a ludzie nie wiedzieli dokładnie, jak działa pasteryzacja, ale z czasem konserwy stały się dla armii rzeczą absolutnie podstawową. W mniej więcej tym samym czasie puszkowane potrawy zaczęły pojawiać się także w sklepach, choć początkowo były bardzo drogie. Ceny jednak szybko spadły, a sama koncepcja była tak wygodna i praktyczna, że konserwy zyskały ogromną sympatię klientów i zostały z nami do dzisiaj. Z mojej strony to by było na tyle, dzięki za wasz czas i do usłyszenia.